Dzisiaj znowu przetestujemy różne skamy dotyczące G T A pięć. W to będą wchodzić różne wirusy, darmowe G T A pięć, zobaczymy, czy działa, różne TikToki oraz podróbki samego G T A. A jeżeli ty myślisz, że nie przebijemy poprzedniego odcinka, to muszę cię zaskoczyć, bo dzisiaj instalujemy masę wirusów i rozwalamy komputer. No i witam was, widzowie, bardzo serdecznie, a my dzisiaj wirusy, wirusy, wirusiki, dużo wirusów podesłaliście. Między innymi skam na generowanie kasy w G T A pięć. Ale zacznijmy od pierwszego. Widzowie, czy G T A pięć za darmo działa? Oczywiście sprawdzamy to. Możemy to downloadować. Na ostatnim odcinku to nie zrobiliśmy free download. Klikam wszystko. Aha, i Avasta mi pobrało. Widzowie, ja dostałem Avasta. A, jeszcze jedną rzecz robimy. Widzowie, wyrzucamy totalnie antywirusa. Zobaczcie to. Nic a nic. Okej, dobra, to teraz mogę pobrać to G T A pięć. Aha, przekierowało nas do strony z kupnem G T A pięć. W takim razie pierwsza strona przesłana przez Kacpersona nie działa. Brałem też linki, widzowie, z Discorda od was, więc nie wiem, co tam podesłaliście, ale jedziemy dalej, widzowie. Jesteśmy na jakiejś stronie download for free. Okej, ta strona wygląda jak mega, mega skamerskie gówno. Pobieramy, widzowie, G T A pięć. Zobaczymy, co się stanie. Ty, ej, to jest rzeczywiście sto piętnaście gigabajtów. Ej, ja nie mam tyle miejsca na dysku na tej maszynie, widzowie. Przechodzimy, widzowie, dalej. O Boże, czy ten komputer dzisiaj wybuchnie? Ej, tu już jest launcher, który ma tylko trzy i pół megabajta. Widzowie, ja go odpalam. O, widzowie, damy po rosyjsku. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Dobra, widzowie, jedziemy z tematem, co? Po rosyjsku, widzowie, launcher G T A pięć. sto dwanaście giga. Ja mam, widzowie, tyle miejsca na tym dysku? Nie wiem, nie wiem, totalnie. Ej, ja nie mam tyle miejsca na dysku, na tej maszynie, widzowie. Dobra, widzowie, ja nie wiem, co tu piszę. Czemu ja wziąłem rosyjski? Boże, święty. Nie, klikam nie. Dobra, tu coś jest, tu coś, widzowie, jest. Jedziemy dalej, klikamy we wszystkie linki. Oho, kolejny link, widzowie, z Softonika. No i widzowie, tutaj mamy jakieś linki, mamy jakieś torrenty. Czy to są skamy? No, kurczę, no ciężko mi powiedzieć, no. Dopóki to nie, nie pobierzemy. Aha, i to jest jakiś pro download, żeby to pobrać, to ja w ogóle muszę kupić jakąś subskrypcję. O, kliknąłem w coś. Start download. Okej, widzowie, przenosi mnie na jakiś dziwny serwer. Pobiera mi coś dziwnego. Coś się dzieje. Eee, widzowie, nie wiem, czy my dobrze, że to pobieramy, ale zobaczcie, co nam się tutaj ekstraktuje. O, i nagle przestało. Widzowie, to wygląda jak totalny scam. A to jest najśmieszniejsze, że na początku odcinka nam Avasta pobrało, żeby być antywirusowy. Słuchajcie, to nie wypali, podejrzewam. Dlatego zobaczmy, czy da radę wygenerować kasę w online. Widzowie, one moment. Zobaczcie to. G T A pięć Money Hack Online. Click here. Klikam. O, oho, oho. Widzowie, jesteśmy. Licznik skamów. Din, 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 din. Jedynka. Username. Eee, Święta Teresa z Kalkuty. Czy jakoś tak. Enter amount zero zero jeden zero zero jeden. Albo, o, widzowie, zgliczujmy tą stronę. Z- zaspamię to. Tu też zaspamię.
Okej. Generate. <laughs> Widzowie, to udaje. <laughs> Święta Teresa zero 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 jeden found. Znalazłem ją, widzowie. O, dodaj mi nawet kasę. Hmm, czy zaraz będzie powiadomienie o trzech cyfrach na karcie kredytowej? Może być. Human Verification. Widzowie, weryfikujemy się normalnie. Zobaczmy. Twoja treść jest gotowa. Szybka instalacja Opera G X. Przeglądaj szybciej, ale widzowie, o cholery tu chodzi z tą operą. Dobra, wyślij PIN. Kliknijmy w to. Musimy podać tu numer telefonu. Dobra, widzowie, spróbuję to obejść. Ej, bo wiecie, w internecie istnieje coś takiego jak temporary numbers, czyli numery, które są, widzowie, tymczasowe. Dobra, widzowie. Aha, Poland Play. W ogóle patrzcie, co za scam. To ściąga z was dwanaście złotych co siedem dni. No, widzowie, w takim razie nie wiem, co powiedzieć na to. Myślę, że to jest na pewno definitywny scam. Dziękuję widzowi, który to podesłał. A widzowie, dodatkowo dostałem od jednego z widzów, który nazywa się Ziemniak, link do takiej Wikipedii, Pymol Wiki się to nazywa w ogóle. Tu są rzekomo jakieś legit cheaty. Widzowie, tu jest do nich link, więc sprawdzamy to. Wchodzimy w, w ogóle w głębiny internetu. Oho, już na grubasie, widzowie, się dzieje. Dobra, robimy ten sam trik. Kleimy piętnaście razy ich linka. Zobaczcie, trzymam cały czas kontrol V. Dajemy, że to jest w ogóle na Windowsa. Continue. Searchuję usera, widzowie. A, czy to jest ten sam mechanizm, widzowie? Czy to jest to samo, co spotykamy na tych wszystkich stronach? No, <laughs> patrzcie w ogóle, jakim stronę zbugowałem. Co jest grane? O Boże, ale gówniana strona. I to jest biały ekran cały. A nie, bo ja to tak zbugowałem. Okej, loading last step i będzie pewnie, żeby zapłacić. Patrzcie, co ja w ogóle zrobiłem z tą stroną. Verify now, o nie. <laughs> Szybka instalacja, znowu Opera G X. O co chodzi? Wygraj kartę Visa o wartości pięciuset. Pewnie, że w to kliknę. Ta strona nie działa. Aha, odświeżę. Też nie działa. Prowadź PIN. Nie, widzowie, dobra, to jest definitywny scam. A na koniec jeszcze wam coś pokażę. Widzowie, odpalam w tej chwili szkodliwy plik, bo to jest wirus, który podesłał mi widz. I napisał tak, że odpalam to na własną odpowiedzialność na filmie, więc moi drodzy, co pięćset łapek pobieram jednego wirusa i rozwalam nim komputer. Więc na grubasie, zobaczmy, co to jest. Launcher jeden, nieznane. Uruchom mimo to. Boom. Co się stanie? A? A widzowie? Do not found Juan Pablo D L L. Do you fix this problem? Tak. Hm. Widzowie, chyba nic się nie stało. Widzowie! Widzowie! Dobra, dobra, koniec, widzowie. Podesłaliście mi Watykańczyka, ludzie. Jesteście chorzy. Widzowie, widzowie, muszę zamknąć niestety wirtualną maszynę. Podesłaliście mi Watykańczyka. Dziękuję wam. Ten odcinek w tym momencie przechodzi w inną wersję. Bo teraz, moi drodzy, lecimy na TikToka szukać znowu jakiegoś skamerskiego gówna, a licznik skamów i no moim zdaniem jest dwa, bo podesłałeś mi gościu Watykańczyka, widzu ty jeden, który obiecał, że to będzie dobry cheat do G T A pięć, podesłałeś mi gościu wirusa. Dobrze, robiłem to na innym komputerze. Widzowie, jeżeli wy macie dla mnie wirusy, to wpadajcie na mojego Discorda, podsyłajcie tam wszystko, ja to odpalę, więc to jest zachęta dla was. Widzowie, ja nawet tak sobie teraz sprawdziłem, jeszcze odbiegając od tematu, że ja mogę pobrać sobie G T A sześć, a wy co? Normalnie, jeszcze bez G T A sześć tu ja mam do pobrania. V, V R S with devices. Patrzcie to normalnie, download now, G T A sześć for Windows.
Gościu, jak dla mnie legit. Ale Watykańczyk, widzowie, był nieśmieszny. Widzowie, podsyłaliście mi to TikToka, jako że jest to jakiś replay money glitch, który już podobno nie działa. Jakby został spaczowany, a niektórzy piszą tutaj, że...
It's patch. No, że działa nadal.
I polega on na tym, że robicie sobie misję i rzekomo możecie sobie to cofnąć. Napiszcie w komentarzu, czy spotkaliście się z czymś takim. Dodatkowo, widzowie, podsyłaliście mi jedną rzecz, żeby jeszcze zobaczyć. To jest ten edit cztery K rzekomo. O, macie teraz go w obróconym ekranie i no jak dla mnie wygląda to całkiem okej. Bo dzisiaj nie musimy też szukać całkowitych skamów. Możemy po prostu popatrzeć, co się znajduje na TikToku pod frazą G T A pięć. E, widzowie, powoli zaczynam to żałować. Dobra, tego się nie spodziewałem jakby totalnie. E, widzowie, to jest jakiś G T A Money Glitch. Zobaczmy, co to, jak to działa. Okej, okej, on coś sobie tu zmienia, klika, klika. Monthly payment, okej. A Desi, Desi, widzowie, to jest chyba jakiś informatyk.
E, Fajnie, że podaje swój social code X D. Każdy ma swój. Mam pytanko, gdzie sprawdzić swój kod? Nywy, ale to nie działa jak coś. Działa! A gdzie ma się ten kod? Jak sprawdzić, jak się ma?
Widzowie, ogólnie ludzie nabierają się na takie gówno. Ja pierdzielę, jeżeli jesteś jednym z tych widzów, który nabrał się na takiego skama, napisz w komentarzu, jestem jednym z tych widzów. A potem wyjdź z tego filmu, bo to jest film dla tych, którzy się nie nabierają na to. Widzowie, bo my tutaj sprawdzamy wszystkie skamy w G T A pięć. Jo, widzowie, ale zarobiście to wygląda. G T A pięć na V R-ce prawie. Mieliśmy kiedyś taki skrypt, pamiętam, na fivemie i też nagrywałem z nią kilka filmów, że była taka perspektywa i to było mega ciężkie do strzelania, ale bardzo fajne. Czy takie auta dodali do G T A pięć? Zobaczcie, co to jest, cholera. Ej, ja nie grałem w online'a kilka lat. Jeżeli tak wygląda online, to Boże chroń G T A sześć.
Nigga.
A, widzowie, dałem się nabrać znowu na to. Eee. Dobra, widzowie, to się nie spodziewałem jakby, okej? Okay? E, to jest chyba good ending po prostu. Ej, dobra, widzowie, to jest porąbane, że ktoś robi takie rzeczy w online. Wyobrażacie sobie to zrobić w Polsce? Przecież to by nie przeszło totalnie. Ja pierdzielę, jakie typki. O Boże, ale cringe. Dobra, yy, koniec TikToka na dzisiaj, jakby wychodzimy. Do widzenia, cześć. Idziemy dalej. No i moi drodzy, podsyłaliście mi też najlepszy symulator G T A pięć, czyli, uwaga, realistyczny kaptur. Widzowie, to nazywa się Realistic Hood po angielsku, co może oznaczać realistyczne osiedle, coś w tym stylu, wiecie, zobaczcie na te zdjęcia. A przede wszystkim zobaczcie na mapę, bo tam jest budynek Maze Bank, więc podejrzewam, ale to podejrzewam, że to jest, widzowie, mapa wzorowana na G T A pięć, ewentualnie budynki są po prostu z niej odwzorowane. Ej, nie wiem totalnie, o co w niej chodzi, ale mam dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Co ja mogę tu zrobić? Armed Forces Career Center. Widzowie, znowu latam na pożyczonym koncie, klasycznie jak w Robloxie. Patrzcie, ludzie sobie tu normalnie chodzą. Pytanie, czy to są ludzie. Tam mamy jakiegoś gracza. Patrzcie, leją się. Leje go gość. Leje go. Wale go, widzowie. Co jest grane? Ale widzowie, gówno, co wy mi podsyłacie w tym odcinku? Wysłaliście mi papieżaka i wi-, widzowie, wysłaliście mi jakiś Roblox shit. Bats, guns and ammo. Oho, tutaj powinniśmy pójść. Dobra, widzowie, jesteśmy w sklepie. Okej, mamy tutaj jakieś brońki. Okej, widzowie, wziąłem jakąś taką broń. Okej, ona ma amunicję. No nie wiem, cholera, jaką amunicję do tego. Dobra, idę rozwalić policjanta, zobaczcie to.
Rozwaliłem gnoja. Patrzcie to, one-shotuję ich normalnie. O nie, zaciąłem, zacięła mi się broń. Rozwaliłem gościa, widzowie. <laughs> Jaki R D M tu się dzieje? Patrzcie, tu jest kolejny. Rozwalony, tu jedzie policjant. Rozwalony chyba. Nie, teraz rozwaliłem go. Widzowie, jaka zarąbista gra, mogę strzelać sobie do ludzi. <laughs> One-hituję ich dosłownie. No nawet nie trzeba mieć aima mocnego. Patrzcie, jak to brutalnie wygląda. Ja pierdzielę. Ale chora baja. Ale dziki Roblox, widzowie. Patrzcie, gość biegnie. Widzowie, nie mam chyba amunicji. Muszę wrócić po ammo. Dobra, kupuję po prostu każdą sztukę amunicji chyba. Cholera. Mam chyba ammo. Patrzcie to. Normalnie rozwalam gościa. A nie mogę go tu rozwalić. A, rozwalili mnie! Co tu się dzieje, widzowie, za gówno? Oskamowaliście mnie. Doliczam to do licznika skamów. Idziemy z nowym Robloxem. Widzowie, znalazłem coś, co może wyglądać jak podróbka G T A pięć. Nazywa się Blockspin i gra w to dwadzieścia tysięcy osób i zobaczcie, jak to wygląda. O ja pierdzielę, ty. Gość strzela do typa. Oczywiście, że to odpalamy. Okej, widzowie, uważaj, jeśli umrzesz, rzuć swoje przedmioty. Zastanów się dwa razy przed atakiem kogo. Okej, widzowie, czyli będziemy mogli kogoś lutować, bla, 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 bla. My i tak, widzowie, pobiegniemy do edytora awatarów? Ej, ale zarąbiste, będziemy babeczką se grać? To muzę pewnie będzie trzeba wymutować. Mogę to zmutować gdzieś? Nie mogę. Ale weźmiemy sobie taką babeczkę. Wysokość najmniejsza, waga <laughs> największa, minimajka, widzowie, stworzyłem. <laughs> Dobra, widzowie, to jest moja postać. Super wygląda. Ha, zrób sobie pracę, aby zarabiać pieniądze. Czyli wie... Ej, mega fajnie to wygląda. Tutaj jakby gra mnie prowadzi, nie pozwala mi robić chyba R D M-a od razu. Moja postać wygląda nieziemsko. Co, co wy o tym uważacie? Napiszcie w komentarzu. Ciekawe te Robloxy są. Patrzcie, ile tu jest osób w ogóle. Ja pierdzielę, jakie bryki. To jest Dodge? Tam się tną, widzowie. Ej, przejechał mnie ktoś. Patrzcie, co się ze mną dzieje. Widzowie, tu jest, tu jest mordownia jakaś. Dobra, wchodzę tu. Patrzcie. Normalnie leję to typa. Pałę go, widzowie, leję. Boom! Dawaj kasę, chłopie. Dawaj kasę. Dawaj kasiorę. Tego też, widzowie, leję. Co ty, gnoju? Oddawaj dolary. Wracaj tu. Kasjera mogę lać? Nie mogę. Leję, widzowie, gościa, normalnie. Gość mnie z łopaty bije, widzowie. Co tu się dzieje za dzicz? Leję typa, widzowie. Widzowie, pociął mnie, pociął mnie, pociął mnie! Zemścić się, Glocki trzydzieści amunicji. Tak, ile to, widzowie, kosztuje? Nie mam tyle robuxów, to nie mogę. Ej, dobra, widzowie, znudziła mnie ta gra, odkąd nie mogę robić R D M A i moja postać wygląda, jakbym grał w C S A cztery na trzy. Ej, dzikus, to co pamiętam na Roblox była gra Moon City, bardzo podobna do G T A pięć. Jacku, idziemy to sprawdzić jeszcze. Widzowie, Moon City i... no jest zero graczy. Niestety, Jacula, chciałem, bo dzisiaj sprawdzamy wasze skamy, ale nie ma czegoś takiego. Przenieśmy się na telefon. Widzowie, jak możecie zauważyć, jestem znowu na swoim telefonie. Będziemy tutaj szukać G T A sześć. Tym razem zobaczymy, czy jest coś, co może w te tagi się łapie. Standardowo, widzowie, normalne rzeczy. Kody jakieś, nie kody, to już przerabialiśmy w poprzednim odcinku. Chcemy raczej teraz znaleźć rzeczy, które wy polecaliście i mówiliście na pewno o tym Mad Aucie, że jest fajny, że to jest Gierka racingowa, ale dzisiaj jej nie pogramy, szukamy skamu oczywiście. Ej, widzowie, co to jest za gierka? Black Russia. Co to jest? Czemu to wygląda jak G T A pięć? To ma zarąbiste opinie jakieś. Dobra, ty, pobieram to. Ile to waży? Widzowie, trzysta megabajtów. Niech to nam się pobiera, moi drodzy. Ej, patrzcie, jaki gówniany skam znalazłem. Tam jest Franklin na, widzowie, miniaturze. Zobaczcie to. Dobra, to też musimy pobrać. Jeżeli wy gracie w takie gry, zostawcie mi komentarz, widzowie. Napiszcie, ej, gramy w takie gry, gościu, to nie jest gówno. Ty masz chyba osiemdziesiąt lat, że tak myślisz. Ej, co jest grane, widzowie? Indian Bike Driving trzy D Offline ma to samo co Gangster Vegas City G T A pięć. Hmm, czy widzicie tutaj pewien czynnik wspólny? Widzowie, patrzcie to, przeklikuję w tej chwili i tutaj, na tym właśnie, co teraz macie zoomowane, jest to, co jest w Indian Bike. Wygląda to następująco, to jest, widzowie, Franklin. Co to jest za gówno? Dobra, to też muszę pobrać, moi drodzy. Będę ich chyba trzecim użytkownikiem, który to pobrał. Ej, to chyba nawet opinii nie ma. Pewnie, pewnie, widzowie, to nawet opinii nie ma. A sprawdźmy teraz opinię. O, widzowie, mogę to otworzyć, otwieram to. Uwaga, flipuję wam ekran. Okej, play. Dobra, klikam play. Widzowie, loading mamy jakiś. Zobaczmy, co to będzie. A, okej, gra z cyklu polagowało mi cały telefon. Mogę bić babę i dwóch chłopa. No i wygląda to na gówno. A czy gra posiada dźwięk? To jest ważne. Nie, widzowie, kolejna gra na telefon, która nie posiada dźwięku. Jakie to jest po prostu piękne. Że im się nawet, widzowie, dźwięku nie chce robić. To ja tu nawet chyba zginąć nie mogę. Bo jakiś gość mnie w ogóle leje. Ja nie wiem, mam pójść tutaj? Co, co za gówno. Would you like to play detective level? Czy chcę zagrać? A nie, na destrukcyjnym levelu. Myślałem, że detective. zero na jedenaście. O co tu chodzi? Ja mam bić tych ziomków? Mogę zmienić broń. Ale na co? Mam tylko baseballa. To jeszcze w ogóle ta postać nie trafia z niego. Dobra, widzowie, ej, wyłączam to. To jest jakieś mega gówno. Nie wiem, widzowie, kto robi takie gry. Zobaczę tylko, co się stanie, jak temu gościowi nawalę. Widzowie, nie wiem, on zaczął ode mnie uciekać. Dobra, wyłączam to. Widzowie, następna gra, do której idziemy, to Indian Bike Driving, które miało Franklina, widzowie. I nie wiem, o co tutaj chodzi. Dlaczego tak było. Ale mam jakiś motocykl. Spoko. Mam jakiegoś ziomka. Spoko. Stunt mod, oczywiście, aha, mogę to odblokować? Level jeden, no zaakceptujmy. Oj, widzowie, dostałem jakąś skamerską reklamę, której wam nawet pokazać nie mogę. Bo jest ona, że tak to powiem, niedozwolona w Polsce. Możecie się domyślać w komentarzach jak. Dobra, widzowie, o co tutaj chodzi? Mamy tutaj jakąś stanterską gierkę i to wygląda jak zrobione dosłownie przez tych samych twórców na jedno kopyto. Jakieś beczki, okej. No i co tutaj się robi? A, i tu się jeździ. To jest, widzowie, jak w tych wszystkich filmach z waterslidami na, na, na YouTubie. To takie brainroty same w to grają i oglądają. Co jest w ogóle grane? Nie wiem, widzowie, ile zajmuje stworzenie takiej gry, ale jeżeli mam jakiegoś eksperta, który chciałby ze mną nagrać odcinek stworzenia takiej gry, albo może miał w okazji tworzyć gry, to uderzaj mi na Discorda, gościu, z chęcią. Z tobą przeprowadzę wywiad w następnym tego filmie i zobaczymy, ile zajmuje stworzenie takiego gówna. Widzowie, definitywnie Indian Bike Driving nie posiada Franklina i jest to scam. Te dwie gry to jest scam, więc dzisiaj licznik scamów to jest bodajże zawrotne pięć. A jak będzie w następnym odcinku? Nie wiem. Ale napisz może, co chcesz mi podesłać i wbij na Discorda, bo tam możesz podsyłać różne tego typu skamy. A ja żegnam się i do następnego. Cześć!